Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z Open Boxem i to jest mój pierwszy Open Box pudełka Health Box, czyli pudełka ze zdrową żywnością, ze zdrowym jedzeniem. Odezwał się do mnie jakiś czas temu pan, który właśnie stworzył Health Box i zapytał, czy chciałabym przetestować i przekazać Wam rabat. Więc jeżeli pudełko Wam się spodoba i będziecie chcieli je zakupić, to jeszcze będziecie mieli rabacik. Więc bardzo się cieszę, że mogę Wam przekazać rabat i przy zamówieniu trzeba po prostu wpisać hasło Anioł na resorach bez polskich znaków. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to koniecznie skorzystajcie z rabatu. Jeszcze w opisie tego filmu dam Wam wszystkie linki i przypomnienie o rabacie. A teraz otworzymy pudełko. Ja przed chwilą je otworzyłam. Nie wiem, co jeszcze tutaj jest, bo nie zaglądałam. Widzicie, z tej strony trochę pada cień, ponieważ pudełko jest naprawdę duże i nie mam jak się tutaj ułożyć, żeby się zmieścić, a z drugiej strony, żeby nie było tego cienia od opakowania. Także mam nadzieję, że przeżyjecie te niedogodności w oglądaniu. Także co, lecimy z zawartością. To, co mi się bardzo podoba w idei tego pudełka, to to, że w momencie, kiedy jesteśmy uczuleni na coś, mamy jakąś nietolerancję pokarmową, to wystarczy zaznaczyć przy zamówieniu, jakich produktów, jakich składników nie możecie spożywać i nie znajdzie się to w waszym pudełku. Także dla mnie to jest ogromny plus, bo na przykład ja jestem uczulona na grzyby i wszystkie pochodne grzybów, czyli pieczarki. Także ja bardzo dobrze wiem, co to znaczy nie móc jeść jakichś rzeczy, więc super, że Health Box pomyślał o osobach, które mają jakieś problemy z żywieniem albo czegoś po prostu nie mogą jeść. Dobra, koniec gadania. Zaczynamy odpakowywać, otwierać pudełko. Jestem bardzo ciekawa, co tu mamy. Ja w ogóle bardzo lubię tego typu pudełka, bo dzięki nim poznaję pyszne i bardzo zdrowe rzeczy i potem w sklepach rzeczywiście szukam tych rzeczy i wiele rzeczy wprowadziłam do swojej kuchni dzięki takim zdrowym pudełkom, także polecam Wam serdecznie i myślę, że to jest też fajna opcja, żeby komuś zrobić prezent taki zdrowy, na przykład na święta, także Ja ogólnie polecam taką zabawę w pudełka nie kosmetyczne, tylko jedzeniowe, takie dla zdrowia. To, co mi ewidentnie brakuje w tym pudełku, to listy rzeczy, które są w pudełku z cenami i jakimś opisem, bo na przykład ja wielu rzeczy takich zdrowych nie znam i nie wiem też, ile kosztują, także szkoda, że czegoś takiego nie ma, ale być może w przyszłości się znajdzie. Pierwszy produkt, jaki tu mamy, jest to aronia, suszona polska bio, produkt ekologiczny. Tu mamy 100 gram aronii. Składniki: aronia suszona, certyfikowany składnik ekologiczny. I to wszystko. Jest to aronia o słodko-kwaśnym smaku. Wiadomo, ten kto jadł aronię wie o tym, że aronia potrafi być taka nawet lekko cierpka, ale przyznam Wam szczerze, że nigdy nie jadłam suszonej i jestem bardzo ciekawa. Na pewno zużyję do jakiegoś deseru, bo myślę, że to będzie coś ciekawego. Kolejna rzecz, jaką tu mamy, jest to baton warszawski. Tak wygląda. Bardzo fajne opakowanie, bardzo mi się to podoba. Jest to baton z porzeczką i kokosem. I mamy tu taki opis. Bezkompromisowy, dietetyczny słodycz. Ma tyle cukru, co jabłko, więc daje energię i dobre samopoczucie na długo. To zbilansowany posiłek, który możesz mieć zawsze przy sobie. I składniki. Wiórki kokosowe, biomąka jaglana, daktyle, biosłonecznik, bioolej kokosowy, ksylitol, substancja słodząca, biosiemię lniane, suszona porzeczka, woda źródlana, sól himalajska. Ciekawe, masa netto 60 gram, nie zawiera glutenu, laktozy, sacharozy, produktów pochodzenia zwierzęcego. Bardzo ciekawy produkt, jestem ciekawa, jak smakuje i zapewne niedługo się przekonam razem z Bartkiem. To, co jest dla mnie ważne, to to, że baton można spożyć do 11 grudnia 2016 roku, czyli krótki termin przydatności i to jest super, bo przynajmniej wiemy, że tutaj mamy taką świeżą dawkę energii i nie jest to coś, co jest naładowane chemią, co może leżeć 5 lat i nic się temu nie stanie. Także fajnie, będę testować, smakować, jeżeli przypadnie mi do gustu, to dam Wam znać. Kolejna rzecz, jaką tu mamy, jest to ryż. Ryż jaśminowy biały bio.
Produkt ekologiczny, 500 gram. Ryż jaśminowy biały o subtelnym aromacie kwiatów jaśminu. Skład: ryż jaśminowy biały 100%. Nigdy nie spotkałam się z ryżem jaśminowym, ciekawa jestem, jak smakuje. Zobaczymy, przetestuję. Tutaj mamy coś w opakowanku bąbelkowym. Słoiczek. Teraz miną wieki, zanim ja to odpakuję. Albo nie. No i mamy tutaj hummus z suszonymi pomidorami w słoiczku. Pasztet do kanapek, hummus z suszonymi pomidorami, pasteryzowany. I skład mamy taki: woda, cieciorka 32%, olej rzepakowy, pomidory suszone 16%, pomidory sól, miazga sezamowa, 100% sok z cytryny, czosnek suszony, koncentrat pomidorowy, sól morska, surowiec ekologiczny. Produkt może zawierać soję. Wyprodukowano bez użycia wzmacniaczy smaku. Odpowiedni dla wegetarian i wegan. Bartek pewnie będzie zadowolony, bo lubi hummus. Ja nie przepadam, ale zobaczymy, czy będzie to smakowita rzecz, czy nie bardzo. W słoiczku mamy tutaj 160 gram. Wyjęłam sobie resztę rzeczy na blat, bo to pudełko dla mnie było bardzo niewygodne. I kolejna rzecz, jaką tu mamy, to jeszcze nie odpakowałam, także nie wiem, co to jest. Okej. O, pycha. Konfitura wiśniowa bez dodatku cukru. Tak wygląda. W ogóle bardzo mi się podoba słoiczek, wygląda jak ze spiżarni mojej mamy. Takie wiecie, domowe klimaty. I to jest tak, konfitura wiśniowa bez dodatku cukru, składniki: wiśnie 86%, zagęszczony sok jabłkowy i pektyna. Mamy 235 gram. A spożyć możemy do marca 2017 roku, czyli też produkt, który musimy dość szybko zjeść. Myślę, że to nie będzie problem, bo tak ładnie tu wygląda w środku. Ja w ogóle uwielbiam konfiturę i wszystko, co z wiśniami, także pycha. Mam nadzieję przynajmniej, że będzie pycha. No i ostatnia rzecz, jaka była w pudełku, to już się do niej dobieram.
Narzędzie zbrodni. Z tej samej firmy widzę coś. Sok wiśniowy 100%. W takiej buteleczce. Skład mamy bardzo prosty, czyli sok z wiśni 100%. Bardzo jestem ciekawa, jak będzie smakował. Na pewno będę dolewać sobie do herbaty, bo ja lubię zimą pić herbatę z malinami, z wiśniami, w sensie z syropem. No niestety w sklepach takich ogólnodostępnych te syropy są średnio dobre dla nas, bo to jest prawie sam cukier i nic więcej. Cieszę się, że przetestuję coś takiego bardziej zdrowego. A jeżeli chodzi o datę ważności, to musimy soczek zużyć do października 2017 roku, czyli trochę czasu mamy, ale myślę, że do końca tego roku to już dawno pójdzie ten soczek. W ogóle jeżeli chodzi o tą firmę, to jej nie znam i jestem bardzo ciekawa, gdzie można te produkty kupić. No, poszukam na stronie Healthboxu, to może tam są jakieś informacje. Zobaczymy. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o Open Box Healthboxa. Dajcie mi koniecznie znać, jak Wam się pudełko podobało i czy kupiłybyście takie pudełeczko. Wszystkie informacje o pudełku, o cenie i tak dalej zostawię Wam w opisie. Powiem Wam, że ja dzisiaj zobaczyłam pierwszy raz kilka rzeczy. Na przykład ryż jaśminowy czy suszoną aronię. Nigdy takich produktów nie widziałam. Jestem też bardzo ciekawa batona warszawskiego. Czy to będzie nie tylko zdrowa przekąska, ale też pyszna. Dam Wam znać. Myślę, że na Instagramie w trakcie pałaszowania. Myślę, że pudełko jest całkiem fajne i kolejne pudełka będą jeszcze fajniejsze, bo to jest pierwsza edycja, pierwszy miesiąc pudełka, przynajmniej z tego co pamiętam, więc dajmy też czas na taki, wiecie, rozruch. Ja jestem ciekawa kolejnych pudełek, co będzie się w nich znajdowało. Będę obserwować stronę i inne recenzje na YouTubie, blogach i tak dalej. Dajcie mi koniecznie znać, jeżeli kupicie to pudełko, bo jestem bardzo ciekawa waszej opinii na jego temat. Także czekam na wasze komentarze. Jeżeli filmik Wam się podobał, to koniecznie zostawcie kciuka do góry, a my się widzimy w kolejnym filmiku. Ściskam Was ciepło i kończę, bo mi już tutaj wiercą. Tyle razy mi przeszkodzili dzisiaj, że... No ale trudno. Taki life. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.